Kopalnie nie będą likwidowane do 2050 roku, wynika z dotychczasowych rozmów związkowców ze stroną rządową. Tymczasem dziś rano kolejne kopalnie ROW dołączyły do strajku, to górnicy z KWK Jankowice, Chwałowice i Rydułtowy. Część pracowników po skończonej zmianie ma wyjechać na powierzchnię. Do wczoraj pod ziemią protestowało około 400 górników, którzy prowadzą protest rotacyjnie. Jak mówi w rozmowie z Arkadiuszem Żabką Bogusław Hutek, przewodniczący Górniczej Solidarności, po wczorajszych rozmowach z rządem o transformacji górnictwa widać światełko w tunelu.
Dołączają kolejne kopalnie rybnickie. Jako ostatnie takie mam sygnały od Jankowic poprzez Chwałowice, poprzez Rydułtowy. Także wszystkie dołączają do strajku. No po wczorajszych rozmowach troszeczkę było tam zamieszania, ale widać powiedzmy światło w tunelu. Jeżeli to ma być ten system niemiecki, no to jest dobry kierunek. Natomiast no, trzeba jeszcze określić datę, kiedy to się ma kończyć, no i przede wszystkim, które kopalnie, tak wczoraj mówił Dominik Kolosz, które kopalnie kiedy ewentualnie będą kończyły wydobycie.
Ale jedno jest pewne, to nie będzie rok 2030.
Tak jest, nie będzie to rok 2030.
Prawdopodobnie 2050 lub 60.
Lub pośrednia data, no zobaczymy, jak to tam wyjdzie w trakcie rozmów jeszcze.